Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. W trójkącie prostokątnym przyprostokątne mają długość A i B, zaś przeciwprostokątne ma długość C. Wykaż, że jeśli tangens alfa równa się 2, to te dziwaczne wyrażenie wynosi 1/25. Dobra, zacznijmy sobie tutaj od tangensa. Tangens alfa wynosi 2. Tangens to AB. Jak tu mamy 2, to zrobimy sobie tak, że możemy sobie robić 2, 1, ale zrobimy sobie to tak, że to usuniemy, a my sobie z tego wyznaczymy A. Czyli A równa się 2b. Ok. No to wlatujemy tutaj, tu mamy kąt prosty, czyli będzie twierdzenie Pitagorasa. A kwadrat, ale to musimy już zjeżdżać z tej ilości niewiadomych, jaką mamy, więc podstawimy, że a kwadrat to 2b kwadrat, b kwadrat równa się c kwadrat. Tak będziemy mieć 4b kwadrat plus b kwadrat, c kwadrat, czyli c kwadrat to 5b kwadrat. Dobra. No to jeszcze z tego trzeba zrobić a kwadrat, czyli to też leci do potęgi drugiej. No i ok. Będziemy tutaj podstawiać. Jest. Tak. Pod a kwadrat będziemy podstawiać to i to tutaj. Natomiast pod c kwadrat 5b do drugiej, czyli tu będzie 5b, tu i tutaj, a betek nie ruszamy, żeby mieć wszystko na jednym oznaczeniu. Dobra, no to lecimy. 4, to w nawiasie, 4b kwadrat odjąć 5b kwadrat, b kwadrat odjąć 5b kwadrat.
4b kwadrat plus b kwadrat plus 5b kwadrat. I to jeszcze jest kwadrat. I nie robimy, że równa się, bo my to musimy udowodnić. Więc my będziemy musieli to wszystko wyliczać sami. Dobra. Pierwszego mamy minus b kwadrat. Z drugiego minus 4b kwadrat na 10b kwadrat do drugiej. Tutaj z mnożenia wychodzi 4b dodatnie do czwartej. Tu natomiast będziemy mieć 100 b do czwartej. B do czwartej się skracają, zostają 4 setne. Skracamy przez czwórkę, mamy 1 25, co należało wykazać. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Zostawcie proszę suba. I no i już.